Codziennie testuję tutaj z Wami innego SPF-a. Dzisiaj lecimy z hypowanym ostatnio produktem z Kosas. Jest to produkt, który jest uznawany jako baza pod makijaż. Mamy tutaj SPF 30, ochronę UVA, jest mocno pielęgnujący, mamy ceramidy, peptydy, kwas hialuronowy, także jestem go bardzo ciekawa. Sprawdzimy sobie, o co tyle szumu wokół niego i ma kolor taki lekko beżowy. Patrzę teraz na nazwę i mamy tutaj Comfy Smooth Sunscreen, więc zaraz zobaczymy, czy jest taki comfy i smooth. Ma kolor, zobaczymy, czy będzie pozostawiał takie lekkie krycie na skórze. Sprawdzanie pod kątem bielenia odpada nam tutaj totalnie, bo nie możemy mówić w ogóle o efekcie bieli przy tym SPF-ie. I na moje oko delikatnie wyrównał koloryt skóry. Bardzo ładnie rozprowadził się na twarzy, wtopił się w skórę, jeżeli chodzi o to, jaki jest w dotyku. Tłusty. Dość tłusty. Nie klei się, nie lepi. I jeszcze z ciekawostek mamy tutaj filtr mineralny, ale jestem jeszcze ciekawa, czy będzie się rolował. Minęła nam chwila. Nie ma mowy o rolowaniu. On jest taki lekko tłusty, olejkowy. Nie, nie ma żadnego rolowania, nic nie pozostaje na buzi, nie ma żadnych grudek. Jego cena nie najniższa, ale powiem szczerze, że bardzo podoba mi się to, jak wygląda na skórze i ja spokojnie mogłabym nałożyć tylko pod oczy odrobinę korektora i traktować go jako taki mega lekki krem BB na lato. Jedyny minus, który na ten moment dostrzegam, to jego zapach. Jak dla mnie śmierdzi. Nie jest to przyjemny zapach. Dla jakiego rodzaju skóry będzie odpowiedni? W mojej opinii dla każdego rodzaju skóry, poza skórą skłonną do zapychania, ponieważ produkt jest water resistant, czyli odporny na działanie wody, jest oprócz tego bazą pod makijaż, więc no może zapychać. I tak naprawdę jak w przypadku każdego SPF-a pamiętamy, żeby wieczorem zmywać go dwuetapowo. Pierwszy etap najlepiej jakiś olejek, balsamik, masełko, a drugi etap żel czy pianka, ale po prostu pamiętamy o zmywaniu dwuetapowym, bo jeżeli tego nie robimy dokładnie, no to SPF-y mogą zapychać wszystkie. Jeśli mam tutaj osoby, które testują go przez dłuższy czas, czekamy na Wasze opinie w komentarzach.